Moim Państwa gościem tygodnia jest prezes Międzyszkolnego Uczniowskiego Klubu Narciarskiego pod Stróżą w Miszkowicach, pan Zenon Król. Jakby można było podsumować rok 2012 w Międzyszkolnym Uczniowskim Klubie Narciarskim pod Stróżą w Miszkowicach?
Jednak to była dobra praca, przede wszystkim trenera Artura Bocka. Organizacyjnie nie do końca dobrze, bo między innymi nie mogliśmy 1% podatku od naszych od lat sponsorów. Po prostu nie zrobiliśmy pełnej, dokładnej dokumentacji i zostaliśmy, powiem tak brzydko, zawieszeni, ale w tym roku już z powrotem jesteśmy tą organizacją pożytku publicznego, która może otrzymywać ten 1%. Dlatego też uśmiecham się do telewidzów, do naszych sympatyków. Dalej ten sam numer KRS-u, dalej to samo będziemy mogli w tym roku otrzymywać. Ale to zaczęliśmy od pieniędzy, a myślę, że ważniejsze są te wyniki sportowe. Tych wyników sportowych dobrych wyników sportowych w 2012 roku było wiele. Przede wszystkim najważniejsze były medale Olimpiady Młodzieży, która w tym roku odbywała się w Zakopanem, Szczyrku, także po prostu nasi zawodnicy w tym roku stanęli na wysokości zadania i zdobyli ważne medale tak dla klubu, jak i dla Dolnego Śląska, tym samym rozsławiając gminę Lubawka.
Zenon, teraz przebywaliście na jakiejś takim Szklarskiej Porębie. Co to było w zawodach?
To w tym roku w wszystkich możliwych zawodach braliśmy udział, startowaliśmy, dlatego że tak naprawdę tych zawodów było też niewiele. Zima była niezbyt rewelacyjna, jeżeli chodzi o warunki śniegowe. Często, gęsto i trzeba było reagować na zmianę terminu, na telefon. Dzisiaj impreza była planowana, nie wiem, może w Zakopanem, jechaliśmy do Szczyrku czy odwrotnie, a lwia część imprez odbyła się też na Polanie Jakuszyckiej, bo jakby nie patrzeć, najlepsze warunki śniegowe, jakie tutaj mamy, to jednakże Polana Jakuszycka.
I jakie wyniki, tak? No tak spytam się.
To nie, Ryszardzie, nie byliśmy przygotowani, nie byłem przygotowany, żeby, ale tak jak mówię, nasi zawodnicy w rankingu Polskiego Związku Narciarskiego, podsumowanie na przykład biegu na igrzyska, Anka Kalina, która jest uczennicą Szkoły Mistrzostwa Sportowego, ale reprezentantką naszego klubu, zajęła trzecie miejsce, nie startując w wszystkich edycjach, bo mówię, były edycje Biegu na igrzyska, gdzie startowali zawodnicy nasi, ale były też inne zawody i często gęsto trzeba było wybierać.
Troszkę tak na podium.
Są tacy, którzy wybierają zawody powiedzmy bardziej reklamowane, a u nas jednakże realizowaliśmy jakiś program także sportowy aktualnych trenerów tych naszych najstarszych zawodników, a przypominam, że w tej chwili szóstka zawodników naszego klubu jest uczniami Szkoły Mistrzostwa Sportowego w Szczyrku i te wyniki były dobre. Tak jak mówię, najważniejsze to były złote medale i brązowe, i srebrne na imprezach rangi krajowej. Mówię o Olimpiadzie Młodzieży. Sukcesem jest takim naszym też, że nasi zawodnicy są dzisiaj w kadrze Polski. Mówimy o Justynie Mordarskiej, która reprezentuje AZS AWF Katowice, ponieważ jest studentką. W tej chwili ma urlop dziekański, ale jest studentką AZS AWF-u Katowice. I ta zawodniczka cały czas, wszyscy wiedzą, że wyszła spod skrzydeł Artura Bocka. W tej chwili Marzena Maciulewicz jest także studentką AZS AWF-u Katowice, z tym, że Marzena czuje się mocna naukowo i mocna sportowo. Także Marzena jak na razie nie zamierza zmieniać barw klubowych, będzie startowała w naszych barwach, a jest już w tej chwili w kadrze Polski młodzieżowej.
Na jakim etapie są przygotowania memoriału Staszka Bocka?
Przygotowania na razie zawieszone, powiedziałbym, bo czekamy. Organizacyjnie wraz z naszymi współorganizatorami, czyli Miejsko-Gminnym Ośrodkiem Kultury i innymi instytucjami, które nas wspierają, jesteśmy przygotowani, ale tak patrzę do góry, nie w sufit, ale do najwyższego, czy spadnie śnieg, czy nie, ale nie popuścimy imprezy, ponieważ w tym roku już widzimy, że parę imprez się nie odbędzie. Ja mogę tutaj pokazać, że Polski Związek Narciarski wydał taki plakat, gdzie jest 8 biegów, z tego 6 biegów zaliczanych do Mistrzostw Polski Amatorów. Nasz bieg tutaj ładnie napisali Opawa 27, co jest cośkolwiek nieprawdą, bo będzie to 26, czyli w sobotę. Ale jeżeli nie będzie śniegu w Opawie, nie będzie kataklizmu już gorszego jak jest ze śniegiem, to imprezę przeniesiemy na Lasocki Grzbiet, czyli pogranicze polsko-czeskie, przejście jednym słowem Niedamirów, Górne Alberzyce.
Tak.
I tam jestem święcie przekonany, że ten śnieg się utrzyma i na pewno ta impreza się odbędzie. A chcę to zrobić raz z moimi współpracownikami, żeby Ludzie z Polski zobaczyli, że są miejsca w Polsce, które należałoby wykorzystać. To jest właśnie mowa o Lasockim Grzbiecie, gdzie są przepiękne tereny, wysokość porównywalna do Jakuszyc i ten śnieg tam jest. Oczywiście organizacyjnie będzie to ciężkie, ale już odbywały się tam imprezy. Nie wiem, Rysiu pamięta, żeśmy wyjeżdżaliśmy tam ciągnikami, różnymi innymi możliwymi rzeczami, bo ludzie dojechali do końca wsi Niedamirów i śniegu nie widać.
Pamiętam, kiedy byliśmy.
I w tym momencie miałem parę pytań. Zenek, czy ciebie czasem coś na mózgu nie porobiło się złego? Ja mówię, nie bójcie się, dojdziemy tylko 200 metrów. No zapomniałem dodać, że to było różnicy wzniesień. Jak wyszli na górę, zobaczyli, nie dość, że zobaczyli dwie piękne widoki, tu najbliższe, ale sięgające aż za Wałbrzych i przewspaniała impreza była także wielu i telewizów, Rysiu, waszej telewizji i przede wszystkim ludzi, którzy z Polski przyjadą, dowiedzą się, że jest piękny kawałek Polski.
Widoki piękne.
No, jest mi przykro, że sam nie potrafię w jakiś sposób go też promować i że w tej chwili tam dalej jest to robione całkiem po amatorsku, bo te trasy są nieprzygotowane w sensie poszerzenia, a byłaby taka możliwość, no ale tu już ukłon i do nas działaczy, i do władz i gminnych, powiatowych, nie wiem jakich jeszcze innym, żeby wypromować, wykorzystać teren Niedamierowa i Lasockiego Grzbietu.
A jest coś takiego, jakby śnieg spadł w Opawie, to jesteście w stanie zrobić?
Jak śnieg spadnie w Opawie, ratrak już stoi na boisku, na placu sportowym, przygotowany, odpalony. Już trasa raz była przygotowana, już nawet mieliśmy dwa pierwsze treningi, no niestety aura niekorzystna dla nas i wiemy, jak jest w tej chwili, bo tak naprawdę to śnieg się zaczyna dopiero na poziomie 750 metrów, czyli tam właśnie na Niedamierowie.
Jakie są życzenia Zenona Króla na 2013 rok, aby coś się spełniło?
Ja myślę, że jeżeli dalej będziemy <laughs> pracowali tak, jak pracujemy i dostaniemy te pieniądze, które nasi sponsorzy, mówię o budżecie gminy Lubawka, bo to jest jakby nie patrzeć sponsor, nasi sympatycy, którzy nam przekazują 1%, to myślę, że tych pieniędzy wystarczy i w tym roku wyniki będą niedużo gorsze, a już za 2-3 lata nowy narybek, który Artur już tam szkoli, będzie się pokazywał na arenie Polski, bo jak na razie to tak naprawdę tą naszą szpicą reprezentacyjną jest ta szóstka zawodników, która jest w Szkole Mistrzostwa Sportowego w Szczyrku.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję. Ale jeszcze to są dwie pętle po 5 kilometrów I już wystartowali przez długi okres czasu. Przez długi okres czasu będziemy mogli obserwować piękny krok klasyczny, którym to kiedyś tylko się tak biegało, aż nagle jeden z dżentelmenów biegaczy wygrał z wszystkimi. Okazało się, że pobiegł inaczej i od tego czasu zaczął się styl dowolny, zwany stylem łyżwowym. Wystartowaliśmy mistrzów, biegaczy w ramach Mistrzostw Polski Amatorów, czyli przyszłych mistrzów Polski Amatorów, a już tam na trasie, na linii startu, przepraszam, gromadzą się najmłodsi. Idziemy w stronę startu. Tylko musimy być czujni, bo za chwilę, gdyby już amatorzy wbiegali na drugą pętlę, to będziemy musieli się chwilę wstrzymać. Bo my pobiegniemy tylko 400 metrów.